Czy byłeś kiedyś, drogi widzu, zdenerwowany? Pewnie tak, ponieważ życie przynosi różne sytuacje. Mam jednak nadzieję, że nie używałeś wtedy tak strasznych i okropnych słów, jakie można często usłyszeć na naszych ulicach. Jeśli mogę, to chciałbym dać ci jedną radę. Zachowuj w trudnych sytuacjach dystans emocjonalny. Że ta rada się sprawdza, chcę ci właśnie pokazać. A przykładem mój dziadek, Franciszek Jackowski, który w dobrym zdrowiu doczekał stu czterech lat życia. On miał pewne recepty, które się sprawdziły i chcę ci o tych receptach opowiedzieć. Posłuchaj, bo warto. Mój dziadek Franciszek Jackowski nie miał łatwego życia. W czasie pierwszej wojny światowej stracił cały majątek. Gdy był młody, gdy był w pełni sił, zmarła mu żona, został sam z kilkorgiem dzieci, ale nigdy się nie poddawał. W trudnych sytuacjach dziadek potrafił znaleźć się w rzeczywistości. Z przekazów rodzinnych wiem, że dziadek miał kilka powiedzonek, które w trudnych sytuacjach podnosiły go na duchu, dodawały mu sił, pozwalały stawać na nogi. Gdy mu coś nie wyszło, gdy stało się coś niepożądanego, mówił wtedy, a żeby to kaczka kopła. Dlaczego akurat kaczka? Tego nie wiem, ale wiem, że to powiedzenie stawało się pomocne. Dziadek zawsze starał się radzić sobie z sytuacjami trudnymi. Kiedy problemy stawały się bardzo skomplikowane i trudności narastały, wtedy mawiał: kudłajstwo biedrońskie. I w jakiś sposób to pomagało. Co to powiedzenie dokładnie oznaczało? Tego również nie wiem. W życiu mojego dziadka bywało i tak, że jacyś ludzie zaszli mu za skórę, zrobili coś nie tak, miał do nich jakieś pretensje i wtedy takich ludzi określał pewnym mianem. Jakim? Aby o tym powiedzieć, przytoczę pewną historię znaną z przekazów rodzinnych.
Jak wiemy z historii, w czasach zaborów nasi rodacy podejmowali różne formy walki o niepodległość. Tak działo się również w zaborze austriackim. Była kiedyś sytuacja, że Austriacy postanowili stoczyć walkę z Rosjanami i potrzebowali wtedy wzmocnionych sił. I sięgnęli wówczas po siły ze swoich więzień. Grupie więźniów powiedzieli: jeżeli pójdziecie walczyć, jeżeli tą walkę z Rosjanami wygracie, jeżeli osiągniecie sukces, jeżeli się poświęcicie, uzyskacie wolność, darujemy wam wasze winy, nie spotka was więcej kara. I taką grupę zorganizował mężczyzna nazwiskiem Brandecki. On taką grupę więźniów poprowadził do walki, zasłużyli się w czasie wojny, walczyli, wygrali walkę, wygrali bitwę i uzyskali wolność. I od nazwiska tego wodza ta grupa więźniów zyskała miano Hołoty Brandeckiego. I tego określenia używał mój dziadek, kiedy miał do czynienia z jakąś grupą nieprzychylnych mu osób, ludzi, którzy zrobili coś nie tak. Wtedy mawiał o takich ludziach hołota Brandeckiego. Sami Państwo widzicie, że w życiu można się doskonale obejść bez przekleństw i wulgaryzmów. Nie są one nam do niczego potrzebne. Dlatego, jeśli jesteśmy zdenerwowani, jeśli jest nam przykro, możemy użyć innych słów, takich na przykład jak używał mój dziadek. Żeby to kaczka kopła, kudłajstwo biedrońskie, hołota Brandeckiego. Do widzenia Państwu. Wszystkiego dobrego.